Dzień dobry, witam serdecznie na sesji piątkowej. Ostatnia sesja tygodnia, ostatnia sesja miesiąca, także mamy zakończenie pewnego rozdziału. dwudziesty dziewiąty dzień kwietnia dzisiaj, także mamy, e, mamy okazję poanalizować sobie wykresy w ujęciu bardziej e, lokalnym. Skupimy się na scenariuszach, które mogą zostać wypełnione podczas tej sesji dzisiejszej, ostatniej sesji e, kwietniowej. Zaczynamy sobie od euro U S D i scenariusz lokalny związany z głębo-, no nie z głębokim, z zewnętrznym mierzeniem już tutaj FIBO, bo te głębokie mierzenia wewnętrzne już zostały wybite. W tym przypadku odnosimy się tutaj do ostatniej e, fali spadkowej kształtowanej e, w dniu wczorajszym w okolice, e, od okolicy dziewiątej trzydzieści do czternastej, a więc ten time frame sesji europejskiej zdecydowanie. Mm. I w ramach tego mierzenia otrzymujemy to sto dwadzieścia siedem i dwa, więc zewnętrzne mierzenie FIBO sto dwadzieścia siedem i dwa, które potwierdzone jest tutaj tą biegunowością związaną z dwoma e, lokalnymi dołkami z sesji środowej, to jest środowe przedpołudnie. Mieliśmy jeden test podbitka, drugi test podbitka i w ramach trzeciego zejścia jest dynamiczne e, wybicie dołem. I tak jak e, zgodnie z zasadą biegunowości wybite wsparcie staje się oporem, tak też tutaj stanowi to fajne potwierdzenie tego geometrycznego poziomu sto dwadzieścia siedem i dwa. Poziom cenowy jeden zero pięć dziewięćdziesiąt, strefa do obserwacji w dniu, w dniu dzisiejszym jeden zero pięć dziewięćdziesiąt, około dwudziestu pięciu pipsów tutaj przestrzeni mamy jeszcze wolnej do ewentualnie zaksięgowania tej strefy. Układ na kablu, który również odnosi się do mierzenia, do mierzenia FIBO. W tym przypadku pozosta-, pozostajemy jeszcze w strukturze z mierzeniami wewnętrznymi, bo to jest osiem osiem sześć. Natomiast zdecydowałem się pokazać ten poziom z uwagi na sekwencję tych trzydziestominutówek, no, która jest dosyć, dosyć już długa. Jak sobie zobaczymy na tą liczebność od godziny mniej więcej piątej, to są dwie, to są trzy, to są cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesiąta świeca trzydziestominutowa budowana jest właśnie na kablu. Teraz widzimy, że strefa jest naruszana. Natomiast ja skupiłbym się jeszcze na tym, na tym poziomie, poczekał do godziny, równo do godziny dziesiątej i wtedy ewentualnie można byłoby podjąć decyzję, czy uznajemy ten poziom za wybroniony, czy zamkniemy powiedzmy poniżej. Jeżeli taki scenariusz się pojawi, to uważam, że będzie to ciekawa opcja pod zagranie pozycji krótkiej. Jeżeli zamkniemy górą, jeżeli wybijemy górą, zamkniemy powyżej strefy z jeden dwadzieścia pięć pięćdziesiąt dwa, to raczej z dużym prawdopodobieństwem zobaczymy, zobaczymy kontynuację i wtedy gdzieś będziemy musieli te scenariusze sobie na kablu zaktualizować jeszcze na dzień dzisiejszy. A więc kluczową kwestią myślę, że będzie zaczekanie na zamknięcie tej trzydziestominutówki.
Dobrze, idziemy sobie dalej U S D J P Y i tutaj również scenariusz bardziej lokalny, tak jak wspomniałem na wstępie, e, układ na interwale trzydziestominutowym, układ związany z ostatnią e, falą wzrostową tutaj e, z przełomu wtorku i środy mamy ten dołek sto dwadzieścia sześć dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt trzy. E, wzrosty wystartowały, tak jak mówię, między z wtorku na środę, a wierzchołek y, wyznaczony na sesji wczorajszej, sesja amerykańska w dniu wczorajszym, czwartkowa sesja amerykańska, sto trzydzieści jeden dwadzieścia pięć to są te okolice i z tego też poziomu generowana jest obecna korekta spadkowa, zakładając kontynuację tego kierunku, a więc wzrost wartości japońskiego jena w stosunku do amerykańskiego dolara, skupiamy się na współczynniku trzydzieści osiem i dwa Fibo tutaj i poziomie cenowym sto dwadzieścia dziewięć sześćdziesiąt, a więc sto dwadzieścia dziewięć sześćdziesiąt, strefa popytowa na dziś na parze walutowej U S D J P Y właśnie. E, idziemy sobie dalej na złocie. Na złocie mieliśmy wcześniej oczywiście zaksięgowaną pięćdziesiątkę, to jest scenariusz e, szerszy, a w kontekście e, układów bardziej lokalnych lub też dla osób, które te pozycje na złocie trzymają, pozycje długie, oczywiście mam na myśli związane z, ze scenariuszem średnioterminowym, mamy układ, tak jak wspominałem też w dniu wczorajszym, do ewentualnie księgowania takich pozycji, księgowania zysków z takich pozycji długich, a dzisiaj zyskujemy jeszcze dodatkowe potwierdzenie tego, tego motywu, mierzenie fali spadkowej tutaj od osiemnastego kwietnia do właśnie sesji w dniu wczorajszym, to jest tak naprawdę czwartkowe otwarcie sesji europejskiej w okolicy godziny ósmej. Otrzymujemy współczynnik sto dwadzieścia siedem i dwa jako ten poziom docelowy i ten poziom docelowy też potwierdza nam tą strefę cenową tysiąc dziewięćset dwadzieścia dolarów za uncję, dosyć precyzyjnie, prawie że w punkt otrzymujemy potwierdzenie tej strefy cenowej i odnosimy się tutaj do tej strefy cenowej, do tego poziomu oporu jako właśnie scenariusza technicznego na tą sesję piątkową w dniu dzisiejszym na złocie.